Siemka.
J.
W poprzednim odcinku właśnie... O kurde.
J heart.
W poprzednim odcinku ym, nie wyszło mi do końca z tym.
J heart yellow. J heart yellow I.
J, R, y, żółty,
J heart yellow I J.
y, tak, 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 tak. Oż ty w dupę.
Round five.
Y, ja byłem przekonany, że mi się... Że...
I blue question mark E massacre red snowflake quality question mark E massacre blue smiley face Lenda lights red equality.
Co? To było jedyne możliwe, co mogłem kliknąć.
Oh, it broke.
Yy, żałuję jednej rzeczy.
That's no fun.
Tego, że ja wcześniej...
For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you part of the code for the train.
Dobra, skończ gadać.
Look up.
Dziękuję.
Take it.
Yy, playtime to training access. Dobra. Yy, dobra.
Mommy was hoping the game could last a little longer. It's okay, though. Mommy knows other ways to play with you.
No, dobra. Mogę już się skupić w końcu. Yy... Boże, jeszcze mi tu mucha lata. Mm, ogólnie to nie miałem jak się skupić teraz. Yy. Aha. Ale że takie coś?
Dobra, póki co. Mucha nie powinna przeszk- przeszkadzać. Dobra, yy, wracając. Yy, nie miałem jak się skupić i was przywitać. Yy, siemka, ogólnie jeszcze raz. Yy, to, to trzeci film w sumie z Poppy Playtime Chapter... Nie, w sensie Poppy Playtime ogólnie, a drugi z Poppy Playtime. No. I tak, żałuję jednej rzeczy, bo ostatnio y, mo... po prostu postanowiłem, że odpuszczę sobie. Gdzie tak na dobrą sprawę to nie było trudne i wystarczyło po prostu, że to zrobię. No ale jak się okazało, ee, myślałem, że on jest dużo bliżej, aniżeli był naprawdę i już, już myślałem, że nie dam rady. Co nie zmienia faktu, że nie było mi miłe spotkanie z królikiem. Tak jak powiedziałem, że zamknąłem oczy, nie, nie zamknąłem. Żeby nie było. Gdzie ja jestem? Co to jest za miejsce?
Wanna hear a dino joke? Click once for the question, click again for the punchline. <laughs>
Okej, nic mi to nie mówi. Gdzie my do jasnej cholery jesteśmy? Yy, O, O and the Own. Reason for reaction. Multiple cases of, of children raising. A. Chodzi o to. Hmm. No, może nie powinni go dawać zapalnika i tak zaawansowanych funkcji do zabawki. Co tutaj jest kolejne? Kick me Paul. Uh, nobody likes him. Loud out of presentation meeting when revealing Kick me Paul. Aha. Czyli, że się z niego śmiali po prostu. Bo takim popychadłem. Mogę to łaskawie wziąć? Czy nie? Dupa, nie wezmę tego. Ja nie wezmę. No ja... No, jeszcze raz.
Tak. I wydaje mi się, że ja to mogę wziąć, ale nie mogę. Tak jakby, nie wiem czemu. No dobra. Ale fajny dino. Dobra, czy jesteśmy jakimś takim... Jakby to nazwać? Miejscu do... Um... I że niby tym się dzieciaki jarały. Według nich. No. Yy, czyli tak, jeszcze raz. Yy, jest to magazyn. No właśnie, tego słowa mi brakowało. I tara, teraz. Tak. Tam jest jakiś dźwig. Tu jest... Czyli dobra. Tu mamy coś. Nie wiem, zobaczymy. Pójdź, przejdę się tam i zobaczymy, czy to jest nam potrzebne do czegoś, czy nie. Aha. Aha, czyli ja mam to tam jakby podjechać tam, dobra. A i fak faktycznie czasu brakuje na to. Dobra, czyli mam tam podjechać. Tylko po co? A, to tutaj. Bo tak jakby nie mam zielonego pojęcia, czemu mam tam podjechać. A, to jest za ciężkie. Dobra, nieważne. I teraz tego będę potrzebował. Czyli mam rozumieć, że to jest takie coś.
No. I fajny, taki przyjemny ten dinozaur. Podoba mi. Dinozaur, podoba mi się. Chciałbym mieć takiego w domu. No, dobra, idziemy coraz dalej. I dalej, i dalej, i dalej. Mam iść tędy, dobra. Heh. Oż ty, morda, kolejne zagadki. Hmm. Dobra. To może być ciekawe. Aha, czyli mam bezpośrednio być podłączony do tego. No, na... Chwila, moment. <sighs> Dobra, ja sobie chwilę tutaj pogłówkuję i zobaczymy, co i jak. O, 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 o. Chyba coś mam. O! Działa. Chwilę się musiałem przy tym... Chwilę trzeba było pomyśleć, ale to nie było takie skomplikowane, jakby się wydawało. Wiecie, chciałem zaoszczędzić na czasie. W końcu co jak co, ale... Na nagraniu. Za pierwszym razem w chapterze pierwszym się tego nie przestraszyłem, a tam było ciemno. Tu! Chwila.
I know when your birthday is. June twenty-eighth.
Dobra, wydaje mi się, że już lepiej. Nie wiem czemu, ale ta gra jest dziwna, w sensie dziwna. Niby raz jest płynna, a raz laguje. No właśnie, znowu na przykład.
Whoa, you did fantastic! Who gave you permission to be this smart? <laughs> Mommy is super proud of you, but I'm sure she's already told you that herself.
O, i znowu płynne. Nie.
Our next game is Whack-A-Wuggy. Head downstairs and have fun!
Uderz Wuggy'ego. W dużym skrócie. Sądząc po ee, tym jakże miłym ee, banerze zachęcającym, żeby uderzyć Wuggy'ego. Tyle, że ja go uder- tak jakby uderzyłem raz, a porządnie o barierkę. I nie wiem czy... Oho. Playtime.
Welcome to Whack-A-Wuggy. This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities. A dual palm grab pack will be provided to you for this test. Around you are eighteen sizable holes. An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes.
Mhm.
If one comes out, hit it with your grab pack. That's all. Good luck.
Nie wiem czemu, ale to mnie to coś niepokoi. Zwłaszcza, że...
The toys in this game used to have strings attached to them so they could be pulled back when they got too close to the children.
No... Zwłaszcza, że to jest gra o nasze życie. Albo uciekamy, <laughs> albo giniemy. Taka jest stawka.
Hmm. Have fun.
O, o.
Ej, Jest wie... Jest ich więcej niż jeden. O, o. Dobra. Zielone? To jest takie... To jest mega ciemne. Raz, dwa, trzy. O, o. Jest ich dużo! Dobra, dam radę. <sighs> To jest tylko kwestia tego nastawienia.
The toys in
Próbuję się wsłuchać tam, gdzie każdy jest. Długo jeszcze? O, to nie było takie trudne.
Oh, you didn't.
Wystarczyło tylko się skupić.
Hooray! Mommy is so proud of you. Here, Mommy has another hint for you.
No, już mamy dwie części instrukcji. Eee.
Dziękuję. Yy, zapomniałem, A D się tutaj poruszy. Wiecie co? Zwaliłem. A mianowicie przeszliśmy to, a mi się nagrywanie wyłączyło. No. No nic. Ogólnie to tak, streszczę wam to, co się wydarzyło. W sumie nic wielkiego. Yy, zdobyłem mm, chyba taką oto statuetkę. Kissy Missy. Spotkaliśmy właśnie Kissy Missy, yy, która otworzyła nam przejście. Bardzo sympatyczna yy, wersja Huggy'ego. No. Yy, zdobyliśmy właśnie trzeci, wróć, drugi fragment kodu do pociągu, którego ja tutaj nie widzę i mam nadzieję, że on się niedługo pojawi, a ja właśnie z- utknąłem w niewidzialnej ścianie. Co zaraz szybki, znaczy szybki, co yy, powrót do poziomu powinien zaraz pomóc. No. Yy, Bary. Wagonik Bary, który został poświęcony i zrzucony do otchłani. Po prostu wjechał na uszkodzone tory. Pomógł nam się przedostać dalej. Mieliśmy kasetę, który, gdzie gość mi ogólnie opowiadał, jak o, że z jego perspektywy on uważa, że otworzy potwory. Tak mi się przynajmniej wydaje. Z tego co zrozumiałem. Gdzie jego przełożony każe mu, tłumaczy mu, że on nie tworzy potworów, tylko zabawki dla dzieci i żeby spadał z jego gabinetu. Z tego co ja tak zrozumiałem. No, w dużym skrócie, bardzo dużym, da, bardzo dużym skrócie. Także, no przykro mi, przepraszam, ale yy, nawet jeżeli wejdę w zapis, to wczytam je tutaj. No właśnie.
To wczytam je w tym miejscu i nic więcej zrobić nie mogę. Także no żałuję, no. Lepiej byłoby, żebyście to obejrzeli. No ale zdarza się nawet najlepszym, tak? Dlatego mała wtopa kolejna. Eee, no. Ale tak, mamy dwie gry za, yy, za sobą. Także widzimy się w kolejnej, trzeciej. Yy, yy, I ostatniej. Także jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Przepraszam naprawdę za tą wpadkę i do usłyszenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Cześć!